Widzowie, dzisiaj z nami jest na kanale oczywiście Tymon kropka p l i nagrywamy dzisiaj special na sto subskrybentów.
Siema.
Oczywiście po polecam, e, będzie e, link w opisie, będzie oczywiście link do kanału Tymona, więc polecam jego filmy i w ogóle kanał.
Tak, bo jest nowy kanał Tymek kropka p l stylem był Jurassic World.
Tak, ogólnie, dobrze.
Chcemy się kropka p l.
No to widzowie, przechodzimy do oglądania. I tu powinny, i tu z teorii powinien być atak ym, raptorów na T-Rexa, ale nie wiem. Czekamy.
Łapeczka do góry.
Tak, o San, Jurassic Park San, San Diego. O, rap, zobacz ile raptorów tu jest. To nie, no blue jest.
Blue!
Dobrze, widzowie, i uwaga, czy oni oczekiwają na T-Rexa? Chyba tak. Zobacz, tu idzie.
A to ten.
A oni się bawią. Dobrze, widzowie, e, przyspieszymy tempo i będzie... O, on... aha, już jest, dobra.
Krowa.
A to nie jest Albertozaur?
Poka.
Tak wygląda.
Martwa. Nie, to chyba wygląda na akrokantozaura.
No tak, tak. On leży.
I kwiczy.
Dobrze. Widzowie, pokażemy wam, jak coś będzie się działo. O, widzowie, już się dzieje walka.
Akrokan...
Podejrzewam, że raptory przegra- wygrają. Chociaż...
Ale akrokantozaur ostro walczy.
No, zobacz, jak on ich chwyta za ogony.
A gdzie Blue?
Nie wiem, ona chyba nie bierze udziału, tylko teraz jedna stado bierze udział.
Mhm.
O, no i Akrokantozaur z łatwością poradził sobie z pierwszą falą raptorów, chociaż czy z drugą, no obstawiam, że go już raczej przegra, no bo zobacz, o, jak go powalił, przegrał, zaraz go zagryzą. O, oni, ale jeszcze się podnosi. Już cały wykrwawiony, to prędzej się wykrwawi niż wygra. Już się przewrócił.
Może tak?
No widzowie, to jest już jego przegrana chociaż. Nie, on nie zabije przecież tylu stadów. Nie, zobaczcie, jaki on jest zakrwawiony, widzowie.
Ej, ale jakoś jeszcze żyje.
Nie, zobaczcie, jak on oddycha. Nie, zginął.
A nie oddycha, jeszcze żyje.
Dobrze.
To nara.
To dobrze, widzowie, zaraz widzimy się, jak coś innego będzie się działo. A jednak przylatuje, kto to? Man Mangużaur?
Madżungazaur.
Majungazaur?
Mhm.
O. O. Zobaczymy, co będzie się teraz działo. O nie. Ym, zobaczymy, co teraz będzie się działo, widzowie. Ym, no tak, w ogóle czekamy, aż no, podejrzewam, że raptory y, y, go zabi...
Potężny jest.
Znaczy będzie taka wyrównana walka jak wcześniej.
Uff.
Ej!
Mm.
Są dwa!
Mhm. Nawet ślady zostawia.
Chyba one się nie lubią.
Mhm.
A to dwa madżungazaury. O nie! Zabił krewniaka. A ten ma to gdzieś.
Mhm.
Ej, on jest sprytny w sobie, bo zrobił taki uniek głową.
Mhm.
Madżungazaur ma jakieś chyba jakieś dziesięć czy dziewięć metrów długości.
Nie. Uwaga, Madżunga zostaje zabity.
Pierwszy zdycha, ale drugi jeszcze żyje.
Mhm.
Ale niestety już ten też zdycha jak dekiel. <laughs> Widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków na ten temat, to zostawcie łapkę w górę, to tyle, bo wrzucę jeszcze inne filmiki.
Tak. No to widzowie, to było na tyle. Nara! Jeszcze przed tym, jak ten filmik się skończy, widzowie, e, tutaj wyświetlają wam się dwa ostatnie filmiki.